Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Znowu rybki, tym razem ropa, ale ropa nie ta co ostatnio, tylko jesteśmy na ropie poniżej Gorlic. Jest to odcinek nizinny, tutaj można łowić cały rok. Szczerze mówiąc, to jest moje pierwsze podejście do ropy w tym miejscu. I zobaczcie, jak ona pięknie się prezentuje. Więc ogólnie jest to moje pierwsze podejście do ropy na tym odcinku, w tym miejscu. Nie znam kompletnie miejscówek. Wodery mam gotowe, więc no za chwilę będę po prostu wchodził do wody, rzucał, testował. No i miejmy nadzieję, że coś wpadnie. Pstrągi, klenie, może brzany się trafią, miejmy nadzieję. No i co? No i nie przedłużając, lecimy. Dobra, zaczynamy. Pierwsze rzuty. Miałem rybę, nie wciąłem jej, bo kurczę, no nie byłem przygotowany, no. Łowię i nie jestem przygotowany na branie ryby. Prawie mi wędkę wyrwało z ręki. No i właśnie sobie załatwiłem chyba jedno z brań. Takie kurna życie. Patrzcie, jaki niefart. Najpierw nie zaciąłem, a teraz w ogóle ryba nie trafiła w przynętę. Ale jeśli jest, to jeszcze raz wyskoczy.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my Loneliness, I guess the ignorance.
Kurde mać, nie, no nie wierzę. Ale był ładny. Nawet nie spodziewałem się, że stąd weźmie. Kurczę, no. Szkoda. Spierdzieliłem chyba trzecie branie dzisiaj, także no tryplecik jest po prostu. No ale tak to jest, jak się ma pojedynczy hak. I to jeszcze bezzadziorowy. No, kurde, nie spodziewałem się w ogóle ataku z tej pozycji. To była praktycznie płytka woda. A nie mam bladego pojęcia, skąd on wyskoczył. On się zdziwił.
Take me back to before we knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
O kurde, był ładny pstrąg. Był ładny pstrąg, teraz go trzeba stąd wyrzucić, bo nie zaatakował. Nie wiem, czy się mnie też nie przestraszył. Kurde. Tak z trzy dychy miał minimum.
When we play our roles and ignore the problems.
Jest. Dobra. A chyba podczepiony. Aż kurde, no. Nie wiem, czy nie był podczepiony. No strasznie topornie szedł. No, ale nie był duży.
Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance?
Siedzi. I teraz był atak piękny. Ładnie. No to jakiś znowu szkrab mały. Dobra, w końcu. Ile można czekać na tę rybę? No, ładny pstrążek. Proszę bardzo. Jest pierwszy dziś, a powinien być około, myślę, 5-6. No i wypuszczamy, oczywiście. Dobra. Jest! Kurde, w końcu, bo dzisiaj to myślałem, że już pierdolca dostanę z tymi rybami. No i super, wziął sobie na błystkę. W końcu jakiś konkretny strzał był. Bardzo mnie to cieszy. No i rzucamy sobie dalej. Co on mi tu w tym momencie zrobił? Aż żałuję, że tego nie nagrałem. Ale wyskoczył na jakiś metr do góry. No świr, po prostu świr. Dobra. I uwalniamy. Aż żałuję, że tego nie nagrałem, bo no świr i tyle w temacie.
O, siedzi. Heh. Ale w prądzie go wziąłem. Wędka się gnie, bo ryba w prądzie stoi. Ale wziął zaraz właśnie po wrzuceniu, po wpadnięciu błystki do wody. W początku myślałem, że taki jest opór w prądzie, a to jednak rybcia. I wypuszczamy. O, dobra. Powstał. Jeszcze chwilę. No i takie to życie, co nawet nie co drugi, ale nawet każdy rzut jest po prostu z tymi farfoclami. Ciężko tu o rybę. No tu aż się prosi, żeby jakaś ryba stała. No właśnie, kurde była, tylko nie trafiła. A i tak najlepsze jest to, jak ta ryba atakuje, kiedy jest się po prostu w wodzie, woda jest w miarę przejrzysta i widzisz, jak ten pstrąg, kurczę, idzie za tą błystką, ogólnie za przynętą. Sam ten atak jest, kurczę, tak widowiskowy, że jasny gwint. Jest. Znowu jakiś szkut. O, klenik. Zobaczcie. Klenik z białej normalnie. I wypuszczamy. Dobra, ale ja szukam jakichś większych, bo już cały czas te szkuty potrzebuję jakiegoś większego. Bardzo bym chciał. Bardzo bym poprosił. Kurde, znowu było branie i akurat chciałem wędkę zrobić z tej pozycji, przenieść w tą i w tym samym momencie było branie, więc szkoda gadać. Siedzi. Raczej pstrąg, bo się telepał jak po prostu głupi. Teraz idzie jak taka szmata. Dokładnie, pstrąg. No i kurde puścił, no nie wierzę. A, tak to jest. Siedzi. Znowu jakiś szkut. Kleń. Dobrze. No ale już troszeczkę większy klenik. Taki, z 20 cm. I do wody.
Uuu! Chyba większy kleń. No, większy. Jakieś farfocle zebrał. Ja myślałem, że on będzie miał skurcze nie wiadomo ile centymetrów. Znaczył się, no taki spasiony klenik. Powiedzmy sobie szczerze, że to już jest taki najedzony wiśniami kleń. O! Najedzony wiśniami drapieżnik. Ląduje w wodzie. Ale tak strzelił, że myślałem, że ryba będzie mieć no już troszeczkę więcej centymetrów, ale też jest spoko. No wszystko na tę błystkę na razie ładują. Widzę, że się tu ustawiły, więc tutaj nie idę. Cały czas widzę, że coś zbierają, jakieś mniejsze rybki. To może się uda też jakąś większą po prostu wyciągnąć. O, widzę, że tu gdzieś jest przetarte. Też właśnie na takich rzekach warto sprawdzać. O tym mówię. Warto sprawdzać węzły. Bo tu tyle kamieni jest, że to jest tragedia. Aj. Jest. Znowu kleń. No ta, kurczę, fajne się tu trafiają te kleniki. Też taki nażarty wiśniami. Może sezon na wiśnie już jest zakończony, ale taki nażarty. O. Kurde, no. No te szkuty jakieś, no ale tak szarpią, że idzie na zawał zejść. No i tu jest ogólnie spoko miejsce, bo jest no, na pstrągi latem, bo jest szybki nurt i pstrągi powinny tutaj siedzieć, ale z drugiej strony tu jest aż zielono od tych kurna glonów, więc wątpię, żeby one tutaj były. Ewentualnie pewnie są, ale dostać się do nich za pomocą przynęty z kotwicą to graniczy z cudem. Więc sobie po prostu przejdę tam wyżej, tam gdzie mi zatankował ten większy pstrąg i spróbuję mu tam rzucić jeszcze raz, zobaczymy. Gdzieś tutaj, nie wiem czy będziecie widzieć, jest tutaj nurt. No i w tamten nurt trzeba rzucić albo obok. Tak się wydaje, jakby tam było głębsze miejsce, więc ta ryba może faktycznie tam być. Głębsze z prądem i albo ryba będzie w prądzie siedzieć, albo obok prądu zaraz.
Chociaż jak widać, no te klenie, które łowiłem, to siedziały praktycznie na takiej płani. Ale jednak ryby bardziej w nurcie trzeba szukać. Przynajmniej te pstrągi siedziały w nurcie. No i spróbujemy jeszcze jakiegoś wyciągnąć. Pomijając fakt, że glonów to tu kurde wyciągnąłem pewnie z 10 kilo. A, no i druga sprawa, ja teraz idę w górę rzeki, więc te pstrągi zachodzę troszeczkę od dupy strony. No i teoretycznie powinno to wpłynąć pozytywnie na brania. Ale jak na razie to tak średnio. Bo ten pstrąg się ustawia, wiadomo, głową w stronę nurtu. No i jeśli mu coś spływa, to on nie ma czasu za bardzo się zastanowić, tylko musi to od razu albo zaatakować, albo nie. No i teoretycznie powinno to wpłynąć na brania, a nie wpływa, przynajmniej w moim przypadku. Dobra, tu jest to miejsce, gdzie ten pstrąg zaatakował. Obrzucam je i zobaczymy. Dobra, i po miejscówce. Ja mam taki zaczep, że muszę po prostu tutaj wejść. Ej, ale tu kurde, głęboko jest. Taka była piękna miejscówka. O nie. Noż kurde no. Pod nogami. Się nie mógł wcześniej na atak zdecydować. Myślałem, że pstrąg, a to kleń. Ugh. No i poszedł. Jeszcze jakiego pstrąga bym złowił. Już kleni mam dość. Ciekawe, co to za potok. Taki wiecie, taki dziwny ten potok, nie? Tutaj jakaś hala, tu jakiś dosyć wysoki spływ wody jak na teraz. No dziwne, dziwne.
Dobra, tyle na dziś. Myślałem, że zrobię z tego 2 dni, a tu się okazało, że jeden dzień w zupełności wystarczy. Wpadło kilka fajnych pstrągów, kilka małych, mniejszych może kleni. No ale ogólnie wypad należy zaliczyć do udanych. Z tego względu, że tu byłem od około, no w sumie 3-4 godzinki. Także trochę tych ryb wpadło. Teraz tylko się przebrać. Dobra, i to tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się, moi drodzy, odcinek podobał. No i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Na razie, cześć.